Dzień dobry, panie Kazimierzu.
No panie, daj.
Oj, Tomasz jest.
A no tak.
No witam.
Czyżby jakieś sprawy oponiarskie?
Ta, dojechaliśmy, dojechaliśmy i idziemy tak się rozejrzeć.
Czy raczej bizonowe?
Obejrzeć sobie.
Ja po prostu pierwszy raz jestem na takim, na taki agro show, wcześniej nie byłem.
No też nie, no i co się...
Pan też nie był.
Też nie byłem, no i też to z ciekawości i zobaczyć.
Tutaj zapachy, zapachy różnych wędlin, różnych, różnych potraw tutaj do nosa dobiegają. Od rana w trasie nigdzie nie stawaliśmy, nie? Także
No, cały czas, cały czas jechaliśmy, no to
w brzuchu burczy, a tu takie zapachy, nie? To
no.
No tam mamy całe stoiska, pełno,
się zaraz
E, samymi zapachami się najemy.
pełno jest.
jemy. No. <laughs> Zgadza się.
No, tak jest, no ale przyjemnie jest, słońce, pogoda sprzyja.
No, także jest. Tak, ruszaliśmy z Pomorza, deszcz, ulewa, dzwoniliśmy obecnie, tam pada, nie ma pogody.
Można. Tak.
Tu przyjechaliśmy, piękne słońce, super.
Pięknie, piękna pogoda, aż się chce. No i chce się pochodzić, poglądamy po tego.
Się chce pochodzić, poglądać, nie? Widać, że jakieś kałuże zostały, że tu też była ulewa, ale na chwilę obecną jest bardzo ładnie.
No, no ale tutaj to no.
To którą idziemy? Główną aleją?
No nie wiem, no.
Nie wiem, dzwoń do Piotra, gdzie jest Piotr i ten.
Gdzieś się pochodzimy, się gdzieś to wszystkim, ale kabiny nie ma. Ale na takim kombajnie to można popracować, nie?
No można, ale jakiś header duży ma.
Ha, bardzo, bardzo. No ale kabiny nie, nie ma, dlatego że była lepsza widoczność.
Prawie, kosztuje tyle prawie co nowy.
Ile?
Tyle co, tyle co prawdziwy.
Wujo.
Panie Kazimierzu, czy już coś pan wybrał dla siebie?
Na razie oglądam.
Aha, dobra.
Bardzo piękne maszyny, bardzo oglądam, a czekam, szukam, że coś może dla siebie wybiorę. To jest kawał, kawał, kawał.
No to lotnisko, panie Kazimierzu, lotnisko.
Ja mówię, że kawał lotniska to idziesz, idziesz, idziesz i idziesz i chyba cię końca nie widać.
Na razie szukamy jakichś maszyn żniwnych.
Tak. Ładowania, zobacz jakie ładne, małe ciągniczki. Bracie do tego. O widzisz, widzisz.
No jest, panie Kazimierzu.
Ale jest z czego wybrać, jest co popatrzeć.
Tu jest tyle firm, że ja nawet nie miałem świadomości, że takie firmy istnieją, niektóre pierwszy raz. To, to...
Rolex.
Ale, ale zobacz.
Rolex to zegarki robił.
Tak, tak, tak. No.
Chyba. Ale to są
Czyli...
Ale zobacz.
bardzo precyzyjne maszyny.
Ale to zobacz jaka to maszyna, rozumiesz, kurwa. Jak to wygląda, jakby glebogryzarka właśnie była. A to jest raczej jak świecie nie idzie, no. To maszyna.
Wszystko nowe jest.
Ale wszystko nówka, kurczę, człowieku. No i do tego musi być, macie, yy, kawał konia.
Niestety. No. Taki źróbek, ja ci powiem, taki źróbek nie pociągnie.
Trzeba mieć dobrego sprzęciora.
To musi być o, naprawdę odporny koń.
Do, dobry, dobry sprzęcior, nie?
Taki, dob-, bo dobry sprzęt.
No tu jest wszystko, są i traktory, są i
Traktory, zobacz.
Gigant.
maszyny.
Jakie chcesz.
Mamut. Skąd znamy te mamuty?
Tak.
Mateusz coś takiego kupił kiedyś.
Jak zatankujesz ten ten, to macie to na ile to hektarów. Jezus, jeździsz i jeździsz i jeździsz i jeździsz. Zobaczcie.
Z nawadniaczem. Żeby tylko było odporne. To będzie więcej.
Jak mają tysiąc hektarów, no to tak, a mają tysiąc hektarów, no to taki sprzęt jest im pomocny. Jest. Bo jak się zatankujesz, to jeździsz i jeździsz.
Lance, lance hydraulicznie rozkładane, nie?
No,
No i coś takiego do osiemdziesiątki.
nowoczesność,
tysiąc pięćset litrów.
Trochę za małe.
no to jest coś nowego, no.
dwa tysiące pięćset ten jest, a ten jest chyba tysiąc pięćset. Rozwadniacz, jest rozwadniacz, rozwadniacz u góry.
Ale zobacz jakie... <coughs> O. Nie, ale o, a, dlatego tak się świeci.
To z olejem. Olej.
Ja mówię, co to za opony, takie świecące, błyszczące. A tu olejem wysmarowane, ale naprawdę się świecą.
Co to jest założone?
<laughs>
Alians?
No, żeby się świeciły.
T V S.
Co można zrobić? No i bardzo dobre, ładnie wygląda.
Na pokazy? Musi być elegancka.
Ja cię, no zobacz jak wyczaskowany, zobacz. Jezus, jak to wycackany, jak wymalowany. No to, to tak wygląda jak Perkins. Ale zobacz, bracie, no. Zobaczcie, uuu. No faktycznie luzu nie ma. Zobacz. Ale to jest niemiecki chyba, nie?
Nie?
Tego. Jestem ciekawy, w jakiej cenie on taki jest.
To nie jest na sprzedaż.
Ja wiem, ja wiem, ale w jakiej cenie oni chodzą.
Tutaj pan ma o.
Ja myślałem, że jest dwadzieścia pięć. A, trzy, a to jest dwadzieścia pięć, no. A ma ten odprężnik tutaj od tego, czy nie?
Odprężnik jest pod maską.
Pod maską, tak, ale tu...
Z tej strony, nie?
No tak, tak, tak jest, zaraz zobaczę tutaj. A, tu jest, dobra, dwadzieścia pięć. A to też nie na sprzedaż, tylko to jest wymalowany, pokazany na pokaz. No i tak.
Na pokaz, ale widać, że dużo ma wycieków różnych.
A no to, no to właśnie, pójdzie w ruch, to będzie płakał i będzie ciek. Ale te światła to takie.
Ja.
Mój kolega pana dobrze zna.
Weź.
Mi, e, Michał, Michał e,
Moje uszanowanie. Widzisz?
Kreft.
A, ten?
Do Starbowa, on ma króliki. On mówi, że on do pana jeździ.
No to ładnie wygląda, pięknie, ja
No wygląda, wygląda pięknie.
siadam i siechać i jechać do przodu, do przodu. No i hektary ty nie! Nie, ale jestem strasznie zadowolony.
To bardzo nas to cieszy.
I do drugiego ciągnika tego co mam, nie?
Młodzież się zleciała.
No jak się zacznie drzeć, to kurde wszyscy <laughs> słyszą.
No. Zgrupowaniu się.
Dziękuję.
Panie Kazimierzu, taką rurę trzeba zrobić.
Kurwa, jak tu jest zrobione, wiesz, to, to aż mnie kurwa ciekawi jak skurwysyn.
Chłopaki patent sprzedamy.
Jak ból, ból, ból głowy przetego. Aż nie wejdziesz. Ach, kurde.
Dzień dobry, panie Sylwestrze.
Dzień dobry.
Czyżby powrót do bizonu?
Tak, sentyment.
Co?
Wielki podziw za temperament i robienie czegoś z wielką pasją, bo ludzie, podziwiam ludzi z pasją. I to jest wspaniałe po prostu. Ludzie z pasją to jest to, to, jest to. Jeżeli mogą coś, coś, coś zrobić, nieważne, człowiek powinien zawsze mieć pasję. Piotr, cześć Cześć Kasiu, jak się ma?
Jest, jak zwykle, no zawsze.
Wysiada, wysiada dwa.
Ale robotę robi?
Robi, okrutną.
Robi. Oczywiście.
Trzy dni sto hektarów obrobiłem.
Nie, musi, nie musisz jeździć dwadzieścia razy.
Tylko raz.
Raz i siejesz.
I koniec.
Panowie, olej dobre, bo polskie.
Co to polskiego jest?
No są Tychy. Yy, zamykają kopalnię i z węgla robią teraz olej.
Olej robią?
Ja, ja se robię.
No ja.
Nie, ale w Tychach powstała nowa fabryka. Jak Lotos łączył się z Platinum, tak?
No.
I powstały oleje teranowe Orlen.
Aha, on, a.
No to, no to pewnym dwóm dyrektorom się nie spodobały łączenia. Zabrali laboratorium i otworzyli swoją fabrykę w Tychach.
Wtycha.
Ale nie chcieli im sprzedawać, kurwa, ruskiej ropy do produkcji. No to co? Uniezależnili się, pojechali do Anglii i mają British Petrol, bazę mają w dupie.
Pojechali.
Super jakość.
No tak.
Zapraszam.
No tak, jak no.
Skąd jesteście?
No zobaczymy, no.
A skąd jesteś?
Pomorza, z Pomorza.
Pomorza. Kujawsko-Pomorskie gdzieś tu?
Nie, zachodniopomorskie, pomorskie.
Pomorski.
Pomorze Środkowe.
Ty zachodniopomorskie obiegasz?
Ja tu jest, tak?
O, dawaj swoją wizytówkę tu kolegom. I mówią, że kurę złapią, na rosół cię zaproszą. To musi się omówić.
Tak, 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 tak. Tak jest, no.
To fabryka nazywa się Polfluid w Tychach.
Fabryka? No.
Tu macie wszystkie oleje, smary do rolnictwa.
A jakie to oleje, jakie to oleje?
No, no chodź, chodźcie zobaczyć.
Trzymał jak nie będzie miał, jak nie będzie miał kurwa kompozycji na panewkach, to że możesz nawet dupę miodem smarować i tak nie utrzyma.
Ten będzie No jak będziesz miał y, Ale jak panewki będziesz miał wyjechane już, no to ci nic nie utrzyma.
A no. A no to właśnie chodzi.
uratuje cię nic, no.
No, to ci nic nie uratuje.
To tylko doktora możesz brać, ale- a doktora tym bardziej, nie?
Remont, a doktora też ci sprzeda, też ci
Bo...
Dźwignie pan to koło, tą oponę, tak?
No a cóż tu takiego Ciężka!
Nie no, ciężka, no co?
Robi pan.
Nie, nie, to ja bym nie dźwignął, kurde.
Aparat zrób zdjęcie do kalendarza.
Rzeczywiście, że ale jest pociąg.
To może
To Tomasz, Tomasz niech dźwignie i, i oprzyj się.
Do góry! A,
I oprzyj się, oprzyj, oprzyjcie się dziewczyny, oprzyjcie się.
A tak?
Julia, dawaj.
A tak to to nie można? Ta, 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 i paty, pati, ta.
Wszystkie opony nabłyszczone, wszystko nówka. Proszę bardzo. Z Austrii pisze, że to są przyczepy. Robią wrażenie. Lupus. Ulubiona marka Piotra. Proszę bardzo. Wszystko nówka. Podbieracz pokosów. Też firma Lupus chyba. Do John Deere'ów. B K T. Na pierwszy montaż idzie. A czemu nie Tian List? Nie Tian G?
Poczepia się, ale tu mało paliwa, no ile tu wejdzie?
Tysiąc na pewno.
Tysiąc, a gdzie tam tysiąc?
pięćset.
Dwieście, dwieście, trzysta litrów?
pięćset litrów.
No nawet może nie.
Tu jest napisane ile.
Dzień dobry.
O,
Panowie nas nie znają, ale my
dzień dobry. Matko Boska, to trzeba brać jak wjedzie na...
O, panie Kazimierzu, widzę nowoczesne kombajny.
No i to, i to.
Zaraz tam do nich pójdziemy.
No rzeczywiście. Ja cię. Ale maszyn jakie chcesz.
Co?
Do wyboru, do koloru.
Jakie pługi.
Jakie pługi, jakie kurcze masz to. Ja cię. Matko Boska, bracie.
Na wysoki połysk malowany.
No, no.
A mało
To co, chcesz, chcesz jutro, Tomek, na testy to do siebie na wykopki?
Tak, trzeba brać. Nie ma się co zastanawiać, trzeba ziemniaki kopać.
Masz ziemniaki?
Tak.
Ale to twój ciągnik by pociągnął?
To tylko bracie brać, kopać.
A tylko dziesięć arów, to wiesz,
Pociągnąłby to?
A?
osiemdziesiątką? Nie wiem jak tam, ile poworu na wałek, pociągnąć też dwie rządki byś pociągnął, bo tyle co kopaczka dwurzędowa.
Nie wiem. No właśnie, właśnie.
Tylko jest pytanie, ile to jest mocy z wałka zabrane.
Osiemdziesiątka nie wiem czy pociągnę tego, może by...
Dużo mocy może z wałka.
Zobacz, taka gąsienica. Ty. Ot maszyna. Ty.
To jest sprzęcik, panie Kazimierzu.
Ja pierdzielę, ty co za sprzęt.
Xerion dwanaście sześćset pięćdziesiąt.
Klas. Nie?
Tu jakie oponki?
tysiąc dwieście trzy.
A to jest bydlek.
czterdzieści dwa cale, przepiękne, ale tutaj...
Ale kawał
Co to jest tutaj za przewód?
To jest centralne pompowanie, tu uzupełniasz ciśnienie powietrza.
powietrza. Do powietrza.
Możesz sobie, upuszczasz sobie na mokrych polach,
Uzupełniać jak jest mało.
Xerion pięć tysięcy.
dopompowujesz na drogę.
Ale kurwa ty. Ja nie wiem kto to. Ale kurczę, to jest do kuku, do kukurydzy.
Ze rzędów, ja pierdolę. Raz, dwa, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć rzędów, kurwa, łyka.
Ja cię. Klas. Ja.
Tak? dziesięć rzędów łyka.
Ale to maszyna. Ale taki ma zbiornik. Kurwa, ile to chodzi.
Patrz, tu rura, jak kurwa
Lexion siedem tysięcy pięćset.
Zobacz, jakim stołem ona ma.
pół do rzepaku.
To jest do rzepaku. No, do rzepaku. Ale można odjąć i...
Lexion osiemset, osiem tysięcy osiemset. Proszę. Na najważniejszym miejscu na targach.
Patrz, takie małe ładowareczki, nie?
To jakiś jubileuszowy, zobacz. pięć, pięćset tysięcy.
No.
To jest numer chyba maszyny.
No, na gąsienicy z przodu.
Pięć, pół miliona kombajnów klas.
O. Tak chyba wychodzi. A zobacz.
Palce ma.
Bo header ma chyba lepiej jak sześć metrów, co?
No tak, ale z bardzo małym kombajnem. Jak na New Hollanda.
Ale maszyny teraz. Ja. Głowa mała.
C X sześć, sześć kropka osiemdziesiąt.
Jezus, to jest kurwa.
To jest malutki kombajn.
No malutki, nie malutki.
To jest bardzo mały kombajn.
No ja wiem, no kurwa. <laughs> Malutki według tego pewno, ale widzisz. O.
Tylko że nowy.
Pryskiwacz, mi się wydaje, że kurwa z
Trzyosiowy opryskiwacz.
Ale zobacz.
dwadzieścia tysięcy hektarów albo lepiej jest w stanie w ciągu sezonu.
Albo więcej tam. No taką maszynę rozłoży, tak kurczę, pięć kilometrów musi mieć.
Co? Ty, to tę wielkość tych maszyn <coughs> doprowadzi do tego, że będzie rolników cały, cały czas coraz mniej, a coraz więksi.
Maszyn?
Aż w końcu, kurde, będzie jeden wielki ogromny.
Wielkie. Tak jest.
Patrz, masz żuka tam, widziałeś?
Ale jak coś napierdoli, to faktycznie ciężka sprawa.
Nawet Tianli nie ma takich taśm.
Ale no jo.
Tylko serwis.
Tylko oby i tak szybko go nie naprawi.
Takim by się pojeździło, co panie Kazimierzu?
A?
<laughs>
Ja pierdzielę, coś. O matko boska. Zobacz, kukurydzę. A zobacz, jeszcze jak nowocześniejsze teraz jest.
Patrz, John Nawet jest zarejestrowany na Niemcy, zobacz, D, Z, W, X, z Niemiec to przyjechało.
Ja pierdzielę.
No bo może w Polsce takich nie ma.
Ja, ty. No nie mów. Naprawdę.
Trasy pełne.
Prasa, zobacz jaka chcesz.
Patrz, ten jedzie na wózku, za ciężki, żeby kombajn go utrzymał.
Tak? O zobacz, zobacz.
Panie Kazimierzu, to jest X dziewięć tysiąc sto największy jaki jest z John Deere.
To jest chyba najnowo komp.
Najwię- już nie ma większych.
Cyfr.
Zobaczy pan, jakie to jest laboratorium.
Ale zobacz ty. To Matko Boska ty.
Co tu się dzieje? Weź pan to później, jak się wszystko zacznie lać.
Ile zacznie tu się wszystko kurczę pieprzyć, to ty wiesz co? Tutaj dojść do tego, jak coś napieprzy, to musi pół roku stać, żeby dojść do niego. Chyba że coś komputer po, po, podłączy i będzie wiedział, co się napie-, co się popsuło, ale zobacz.
Dzięki temu jest bardzo dużo pod, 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 podłoża na ziemi i się nie zakopie.
No nie zakopie się, bo ma dużą, dużą płaszczyznę.
Bo na, bo na, na kole by... Bardzo dużo.
Dużą płaszczyznę ma, no i niestety, ale to jest chyba, o Jezus, ile...
Panie Kazimierzu, zobacz pan zbiornik jaki jest, kurwa, rozkłada się jak...
No zbiornik to daj spokój, ja pierdzielę, ty. Zobacz, zobacz.
Tutaj są sita dopiero.
Ja pierdzielę, zobacz. Rozdrabniać kurwa tu. No matko bosko. Tu.
No, ale coś...
To to chodzi te w ten sposób. Ciągnie tu do gardziela.
Ale co? No, ale coś musiał kosić już tutaj.
No na pewno kosił, bo zardzewiałe, no może być.
No on był na testach.
Nie, nie, ale po kosie.
No jak nie? Rzepak, rzepak kosił, rzepak, o widzisz.
Tak?
A co, że palce zardzewiałe?
No nie widzisz.
Nie, chyba nie kosi.
Ale zobacz, że nie zrobili palców z nierdzewki.
Ale to plastiki, że to się kurwa nie łamuje?
No ale to jest jakie mocne.
No mocne, mocne, ale rozumiesz, jak przyjdzie ci coś twardego, coś tego, że to się nie, nie ułamie?
Przepraszam.
Z czasem to będzie kruche, bo plastyk się twardnieje.
Na pewno, z biegiem czasu, z biegiem czasu stwardnieje i pęknie.
Ale zobaczy pan, jakie są małe żyletki, a jak rzadko bagnety.
Dobra.
Widzi pan, jak rzadko jest bagnet?
No to, ale to jest co innego. Tu kosy chodzą całkiem co inaczej. To nie ma co porównywać, rozumiesz, do tego. Tak, kurwa. Coś chyba kosił, ja nie wiem, albo nie.
On chyba ma, nie wiem, dwanaście czy piętnaście metrów.
Chyba, chyba piętnaście. No. Ale kurczę maszyna, ja pierdolę.
O ja pierdzielę, dwa tysiące hektarów, albo i więcej.
On stok.
Panie Kazik, pan może sobie takiego mniejszego John Deere'a wybrać dla siebie, tego z tym kurem, nie?
Tak musíš jít podívat Volanda, musíš.
Sprowadzony chiński? Czekaj, to cena, jak se cenę rewety, cena no.
Nie ma opon Tianli, mimo że chiński.
O kurwa mać.
Čína je Čína. China, Chinese, Japanese.
czterdzieści tysięcy netto?
Vyfoť to, kurva, koupíme si tady toto nový a serem na Smolínku.
Pół bańki.
Dají nám garanci pět let, ne?
Pierdolę, no.
Tak jak na všecko, šest let garancia.
Też to tak kurwa. Ja pierdzielę te dwa.
czterysta pięćdziesiąt sześć tysięcy.
Kurva, Chińczycy už, kurva, my už se od nich musíme učit coś.
Ja.
Chińczyk jest Chińczyk, kurwa. A bez tak je to sama mechanika, elektroniky tam není.
Tak trochę jak w Vistuli to zrobione, co? To jakieś nagarniacze dziwne.
No tak trochę mi się wydaje, że w Bizonie są lepsze te najgarniacze, takie jak mówię, że ta rura w środku jest taka dość tego.
Elektronika, kurczę, ale tak to jest. Zajebi.
Ale zobacz, jak jest zrobione, że pasażer siedzi z drugiej strony.
Ja pier... Co?
Tego jeszcze nie widziałem.
Z drugiej strony pasażer siedzi.
Podívat se tak jdeme za těma
A
czterdzieści tysięcy?
kurva.
Nie.
i, i zobacz, nie jest po środku,
Kurde.
Prach, kurva, kurva.
dziwnie, że nie jest po środku kierownica.
Kombajnista siedzi z boku, a pasażer siedzi z drugiej strony. Jak już wejdzie, to nie wyjdzie.
No.
Nie, no ma tutaj te drzwi.
No jak, a gdzie tu wyjdzie?
Může skočit rovnou do lišty, kurva.
Jak tu schodów nie ma?
No tutaj.
Schody są tam.
A on půjde po pneumatice důle, kurva. Oni jsou jak ty, jak, jak veverky, ne po dřevě.
Bizon, super, rocznik. Wszystko po chińsku.
Ale ja ci powiem szczerze, że naprawdę ee, wygląda rewelacja, kurczę, ale jak on się sprawuje e, rzeczywistości w polu.
Się nic nie dowiemy. Tu mamy G V sto. dziesięć ton. Kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty.
Měl ho korbanek tady v polu.
Republic of China. To mi się podoba.
Kurva, tady traktor.
Najwyższa półka.
No powiem ci, że taki gospodarz jak ja za tę cenę netto, no to dojdzie jeszcze V A T, nie?
A to jeszcze V A T dojdzie.
Ja pierdzielę.
Cena promocyjna netto, to będzie, z tego będzie pół bańki jak nic, nie? No to tak kurde na dwadzieścia lat jakbym miał go kupić w kredycie, to może <laughs> jakoś by się wylizał, ale z bidą.
Ekstra.
Tu nic nie ma, panowie.
Pa. Ekstra rabat. Co?
Ale zobaczy pan, tam jest pusto. <laughs> No nic nie ma.
No jak pusto, kurwa, zobacz, patrz jak to. Kurwa, ej.
Ale słoma jakaś jest, kosił?
Tutaj ma całkiem co innego, to jest nic nie koszone, nówka.
Nie. Chyba było koszone, bo jest trochę zardzewiałe.
Ach, jo.
Ale czuć pasami, nie?
Ale pas tak pasami. No, nówka jeszcze, kurwa, macie to, nówki.
I tu kame- kamera nawet jest w środku.
Nawet i kamery są, zobacz.
Kamera na pasy, szok.
Wszystko tutaj macie, ja pierdolę, ja jestem ciekawy.
A to jest klawiszowy czy rotorowy?
Ale macie jaki silnik on kurwa ma, na pewno macie jakiś.
Klawiszowy.
Ale ja ci powiem.
Kurwa mać, o.
Tu się w ogóle do tych, do tych sit dojść?
Cztery klawisze, ale takie dość masywniejsze te klawisze.
Ale tu za dynamo możesz iść na górę.
Ale zobacz, Tomek, kamerę tak samo zrobili jak my, widziałeś?
Pokaż, jak tutaj ma.
A.
Na takich samych strapach. W tym samym miejscu.
No.
Nasz, nasze rozwiązania ściągnęli chyba. Ale kamera jest nawet chyba taka sama.
Złączony.
No, no widzisz, widzisz, ja tu. A sita ma normalnie tak samo ma jak tam, no.
No.
Gniazdko już używane było.
No gniazdko to już chyba coś ten.
Używane, używane. Czteroklawiszowe tylko. Wejdzie pan, zobaczy, czy są sita
No ja tu zobacz,
Oni, kosi, oni
do...
jak tutaj te, te, te to, to tak samo.
kosili tym, bo ja widziałem na tym YouTubie.
A, tu ciemno jak w dupie, ale nie, to zobacz, tak samo ma, zobacz.
Tu są sita mniejsze jak w Bizonie.
No jak w Bizonie mają, no kurwa, ale popatrzcie, tu ma całkiem co, co ale kurwa, nówka, ja pierdolę, kurwa.
Mniejsze są.
Oj.
Jeszcze nie kosił.
No to się kupuje w kartonach.
Nie, kosił, słoma jest, widzisz? Kosił, kosił, kosił,
Jest? Kosił? Kosił?
A, na podsiewaczu są.
ta. Odmuchany jest, o zobacz.
A może tylko tyle,
Kosił, kosił, ja to
Ale sama, same rozwiązanie jest to samo co w Bizonie, to się niczym nie różni.
może i tam kosił.
Tylko trochę bardziej jeszcze
Mm. Ale zobacz, całkiem ma tutaj nie panewki, teraz ma co innego tutaj.
klawisze jakieś takie dziwne to.
plastikowe, plasty, plastiki jakieś są.
Tu ma to jakieś ma e, kostki założone, jakieś tulejki ma za
A co to? Kluczne.
I się
pozakładane.
A co?
smaruje.
Tu są jakieś czujniki. A,
To kalamitka do
Kalamitka to jest.
kalamitka.
smarowania, tak, o tu widzisz, zobacz.
Ale tu idzie przewód tam daleko.
To idzie tu, tu, tu
Do przednich łożysk.
Do przednich łożysk, centralne smarowanie.
idzie, aha, do łoży, to tych idzie, tak.
Bo tu nie ma chyba łożysk tocznych, tylko to są panewki jakieś.
To są panewki, to nie ma łożysk. Łożyska są inne tamte, ale tutaj są panewki dlatego,
Widzisz, widzisz ile smaru wypłynęło po bokach?
tak.
No, no, no.
To, to, to i...
Na, na tych panewkach musi być smarowanie, pani, to wszędzie zaraz, niestety tak jest.
Trochę lipa, co?
No.
Słuchaj, no jest to bardzo tani kombajn zmieniony.
Ale zobacz tu, a weź tu, kurwa.
Zobacz, że tutaj to w Bizonie już ładniej wygląda ten zaczep niż tu.
Mm.
Ty, Wacek, ona.
O,
Znasz to rozwiązanie?
O właśnie!
od Bizona wzięli, ściągnęli to.
O właśnie! Gdzie? I tu jak się zapycha,
Tylko tam jest, tam jest magnes i czujnik jest magnetyczny.
ale jak się zapycha, od razu ma sygnał.
No, jest czujnik halotronowy.
I
No widzisz, to jest to. Ale ładny jest, ja ci powiem, kurwa. Nie można to narzekać, tak jest.
Aupax.
Naprawdę. O.
No co nowe jest wszystko ładne.
Tak, a pójdzie w ruch, pójdzie to, to wie.
wymyty, wyczyszczony, dziś o gałęzie się poobcierał, nie?
Zobaczcie, otwarte jest, żeby woda nie tego, tak?
Zobacz, Wacek, o gałęzie się poobcierał.
Podajnik ma taki, podajnik, tak?
No, koła tylko dwadzieścia osiem, sześćset, mniejsze, mniejsze jak w Bizonie. One są takie malutkie jak w tym. Jak chyba w Bizonie, jak były w tych yy, na, wąski, na wąskich kołach.
Oryginalne.
Nie, ale bardzo niskie koła są.
No. Widocznie takie, bo w Bizonie są większe chyba.
Znaczy, mi się zdaje, że są wyższe.
No to w Bizonie lepsze, są większe. Chyba, ale nie, też chyba. Nie pamiętam jakie kurwa to.
Najbardziej zastanawiające to, dlaczego pasażer siedzi, żeby wyjść, musi kombajnistę wyprosić.
Z boku. No tak.
To jest jakaś dziwna sprawa.
No chyba, że no weź, wyjść może, ale
Chyba że, że, że pierwotnie schodki miały być z tej strony.
Ale chyba jakieś otwarte, otwierane drzwi są też. Może to wersja angielska, nie wiem.
chyba tak.
Chyba że te schodki się da przełożyć na tą stronę.
Ale
Ale dziwne uczucie, bo nie siedzi operator po środku, tylko siedzi z boku, widzisz?
No jak, operator stoi tam, no ja masz tam, o.
No ale nie masz na środku, tylko masz, zobacz, z boku.
No, no, z boku, z boku, z boku, z boku. No nie ma takiego, no.
No dziwnie to jest, że jakoś z boku, nie?
No tak kwestia przyzwyczajenia, podejrzewam. Z drugiej strony jak jest ruch z prawej strony, co to za ślepki na lampach jakieś czerwone? Czy zamalowane lampy?
Nie, to jest wersja tańsza, to na razie jest na, na zaślepce.
Tak? Nie ma jeszcze halogenów.
<clears throat> Ile on będzie miał?
Nie, no ma.
Wię... On jest większy jak, jak od czego?
Większy, cztery sześćdziesiąt.
Tam masz te soczewkowe lampy.
No, no, chyba tak. A.
Dwa lata gwarancji, to co to dwa lata?
Ale chińskie traktory, zobaczcie, wszystko chińskie. Jesteśmy w Chinach dosłownie.
Aupax tak zwany. Nie wiem, czy to Aupax, Aupax się nazywają, ale one kiedyś się nazywały te zielone traktory trochę inaczej.
Ale to w ogóle są zielone traktory?
Actros?
Actros?
No.
Kurwa, ja... Ja pierdolę, kurwa.
Aupax.
A jutro też bilety będą? Nie.
Kończy się dzień, kończy się agro show.
Więcej nic nie trzeba. No.
Agro show się kończy.
Tak jest.
Wracamy do domu. Fajnie było spotkać się ze znajomymi.
W sumie dobrze, że się szybko skończyło, to za dnia może wrócimy.
Fajnie by było, fajnie było poznać innych youtuberów na, na placu tutaj w Bednarach. Fajnie, wracamy pozytywnie. Pozytywnie spędziliśmy dzień, nie?
A za
Bardzo
O,
serniki.
wesoło.
bardzo. Bardzo.
No.
Ja pierdzielę, kurwa.
Wracamy do domu. Już się noc robi.
No i to macie dobrze i to szybko.
Przed nami jeszcze długa jazda, cztery i pół godziny w samochodzie.
O, cztery godziny. Cztery godziny, dobre, trzeba bomba.
O północy będziemy w domu.
Na którą?
O północy będziemy w domu.
A jak, jedenasta. Oby.
Tak?
Oby.
Prawda. Nie było żadnych wad związanych yy, z karkasem czy cokolwiek.
Tak, z, z karkasem czy czymkolwiek, tak. Tylko po prostu mieszanka.
Wszystko mecha mechaniczne, myszka, mechaniczne uszkodzenia były takie, które no, czasami nie idzie uniknąć.
Tak, mechanicznie.
W eksploatacji e, opon leśnych, czy też kurde budowlanych podczas ciężkich e, warunków
Zgadza się. Zgadza się.
Bogubina,
no, na budowie, czy też w lesie, nie?